No, a jeśli można tak powiedzieć, to pierwszy rozdział w naszej grze został zamknięty, czyli posprzątaliśmy miejsce zbrodni oraz, yy, oraz uciekliśmy z miejsca zdarzenia. A teraz to, o czym nie powiedziałem sekundę, tylko sobie porozmawiają partnerzy pracy. No, tego co nie powiedziałem wcześniej, będziemy mo mogli sterować również innymi postaciami. I właśnie oto pierwsza z nich. Oto nawet w sumie dwie z nich. Jest to Tyler Miles, detektyw, oraz Carla również. Pani detektyw. Hmm, spytajmy o świadków. Spytajmy o ofiarę. Kim był? John Winston, czyli nic nieznaczący człowiek w tej grze. Po prostu, jak już mówiłem, znalazł się w złym miejscu o złym czasie. Time o Martina, o niego, o policjanta. Were you on duty? I wasn't. I just happened to be here when the murder happened. I like to come by here after work. Kate's coffee is the best in the East Town. We he was sitting at that table over there. Is that the waitress over there? Yeah, Kate Morrison. I think that you should interrogate her. If you don't mind me saying, go easy on her. Wciąż w stanie szoku. Dzięki za pomoc, Martin. Jest późno. Chyba możesz wrócić do domu i odpocząć. Czekam na to, że wykończysz z Kate, jeśli nie chcesz. Chcę, żeby ona wróciła do domu, okej? Okej, wiem. No, idziemy przesłuchać y, postać, drugą plan postać drugoplanową, która odgrywa znaczącą mm, swoją rolę w tej grze. Choć jest postacią drugoplanową, czyli Kate Morrison, kelnerka Kate? w tej restauracji. No i musimy ją przesłuchać teraz, czy widziała coś. Spytajmy o ofiarę. Czy miała z nią jakiś kontakt? A to więc tobie tylko napiwki chodzi. Spytajmy o podejrzanego.

Seen them. Hmm. John, Did you get the impression that John and the suspect knew each other? No. I don't think they did know each other. The man had already been here a while when John came in. They didn't talk to each other. No, I'm, I'm almost certain that John didn't know him. Was John here alone? Did he speak with anyone? John always came alone.

chatting with Martin at the bar. I didn't even see John get up. Oh my god. Uh, <laughs> try to pull yourself together. You are our main witness, so I'm really going to need your help. My shift was almost over. I was just chatting with Martin at the bar. John got up and went to the restroom. The man must have followed him. And then he must have snuck out afterwards, because I didn't even see him leave. What happened next? Martin went to the restroom. And that's when he found John. Mm -hmm. Did you happen to notice anything strange about the suspect's behavior before he went into the restroom? No. He Wait, yes. I mm -hmm. remember something. I came back at one point just to check whether he needed anything. He didn't answer me. He just stared straight ahead. Clear. I didn't push him. I thought maybe this guy is a little crazy. God, if I had only really known. Do you think that you would recognize the suspect? I'll never forget that face. Perfect. Do you think that you could come down to the station tomorrow and help us construct a likeness of the killer? Yeah. I'll do whatever you think I can to help catch him. Ja również dziękuję, pani Morrison. No teraz Martin odbierze swoją, swoją lubą, w której się strasznie zakochał, pomimo yy, wieku. Odprowadź ją do domu i wróć przed dziesiątą. Dobra, to lecimy, sprawdzać toaletę albo nie. Najpierw podejdziemy do stolika, przy którym siedział yy, Lukas. Hmm, ciekawe, gdzie nóż? Może to było narzędzie zbrodni. Nie był sam, na pewno nie był sam. Jaki normalny człowiek pije kawę, popijając sokiem? Chociaż ja miałem takie przypadki Jadłem zupę i popijałem herbatą, także... <grym zupy> Nic dziwnego Może Alex też tak lubiał Znaczy, o oh, boże, Alex, Lukas Jeszcze mam w głowie Silent Hilla, przepraszam Zobaczmy rachunek Kawy nie ma na rachunku, to bardzo dziwne Dobra, to by było na tyle to lecimy sprawdzać toaletę. A nie, jeszcze sprawdzimy telefon. Może były jakieś. S ściągniemy jakieś billingi. Nie ma sprawy. I wchodzimy do toalety. Razem z Tylerem. Może teraz y, poszukamy troszkę Tylerem. Wow, ty y, nie szalej. <grym> wow żebyś tylko nie zestresował Carly czasem. O wiedziałem, jest musiałeś sikać. Dobra, zobaczmy ciało. Być może nie chodziło tutaj o pieniądze. tu mamy toaletę Znowu chcesz hikać? Tylko nie to Ale dlaczego trzy razy spuszczasz wodę? Starczy Tyler Hamuj się trochę Dobra Czy ktoś powiadomił no, no, rodzinę? No. Trzeba powiadomić rodzinę Jeszcze coś mamy? Chyba? O tu i nic tu nie ma. Jeszcze mamy kosz. O Boże, ty śmieciarzu. Dobra, czyli teraz wracamy do punktu wyjścia, zmieniamy się z powrotem w Karle i teraz z Karlą sprawdzimy całe pomieszczenie.